Cześć, czas na rodzajniki nieokreślone. Pokażę Wam, jak wygląda ich odmiana. W zasadzie tak. Rodzaj męski i nijaki dostają ein, natomiast w rodzaju żeńskim rodzaj, rodzajnik nieokreślony brzmi eine. Podobnie jak w przypadku rodzajników określonych, czyli der, die, das, także i w tej odmianie rodzajnika nieokreślonego możemy poszukać pewnych podobieństw. Na pierwszy rzut oka od razu widać, że nominatyw i akuzatyw w rodzaju żeńskim oraz nijakim to identyczne formy tego rodzajnika. I w efekcie tego zauważycie, że w akuzatywie odmienia się tylko rodzajnik rodzaju męskiego. Przybiera formę einen. Kolejne podobieństwa i w sumie uproszczenia, jeżeli chodzi o naukę, to taka sama forma rodzajnika nieokreślonego w rodzaju żeńskim w genitywie i datywie, czyli einer. I zobaczcie, jak fajnie brzmi ta odmiana. Eine, einer, einer, eine. Eine, einer, einer, eine. Zupełnie podobnie um, wygląda sytuacja z rodzajem męskim i nijakim. W genitywie i w datywie te formy są identyczne, zarówno dla męskiego, jak i dla nijakiego. Widzicie? Zastanawiacie się pewnie znowu nad tymi końcówkami przy um, rodzajniku nieokreślonym w genitywie. To są końcówki, to S lub S, końcówki, które um, dostaje rzeczownik w odmianie. Zaraz zobaczymy to sobie na przykładzie. Jeżeli mamy odmianę ein Tisch, czyli stół, to potem w genitywie eines Tisches. I tak samo w nijakim ein Tier, eines Tiers. Na pewno dacie radę, spokojnie.